Nadchodzą nowe czasy i będą to zdecydowanie bardzo, bardzo ciekawe czasy, ponieważ na naszych oczach od wielu, wielu miesięcy, a nawet już lat odbywa się rewolucja świata IT i nie tylko IT, głównie przez szalone tempo rozwoju technologii AI, czyli sztucznej inteligencji. Ja jestem Dominik i witam Cię serdecznie na moim nowym kanale Nie Tylko IT. Od długiego czasu cały internet huczy od kolejnych i kolejnych nowinek związanych z dziedziną sztucznej inteligencji. I kolejne grupy ludzi debatują, jak szybko roboty przejmą władzę nad światem. Graficy oraz inni artyści protestują i walczą o swoje prawa autorskie, nie zgadzając się na sytuację, w której AI uczy się czy też trenuje na ich dziełach, które są dostępne w sieci. Potem to sztuczna inteligencja kopiuje czy też naśladuje niejednokrotnie unikalny styl poszczególnych osób, które no nie do końca się z tym zgadzają, ponieważ uważają, że jest to kradzież. No i nie ma co im się dziwić. W mojej pracy, a od wielu lat, ponad już 14, jestem głównie zawodowym programistą. No i w tej mojej pracy na co dzień przewijają się tematy sztucznej inteligencji, jakby to ją wykorzystać do optymalizacji realizacji zadań, w jaki sposób przyspieszyć albo odciążyć na przykład deweloperów od żmudnych, powtarzalnych rzeczy, które muszą wykonywać w swojej pracy, tak aby mogli skupić się na rzeczach kreatywnych, na tym, co mogą wytworzyć, co mogą przemyśleć, a nie klepać cały czas na przykład ten sam kod. Jak już czasem zdarzy mi się odpuścić pracę zdalną i pojechać do biura, no to w takich rozmowach, czy to o projektach, czy prywatnych small talkach, temat sztucznej inteligencji pojawia się bardzo, bardzo często. Czasem ten temat pojawia się w kontekście pozytywnym, czyli jak możemy wykorzystać AI, jakich narzędzi użyć, w jaki sposób możemy sobie pomóc w pracy właśnie używając tych narzędzi sztucznej inteligencji, ale często też słychać takie zaniepokojone szepty, czy na pewno za kilka lat jeszcze będzie potrzebny i czy będzie w ogóle istniał taki zawód jak programista, a może po prostu korporacje wyczują tutaj oszczędności i obniżą pensje deweloperów czy też testerów, no bo skoro ich pracę może po prostu wykonywać komputer samodzielnie, no to czemu mamy im aż tak dużo płacić? W moich prywatnych rozmowach z żoną również często pojawia się temat AI. Często debatujemy o tym, jak rozwój sztucznej inteligencji wpłynie na nasze codzienne życie, ale też na to, jak wpłynie na jej branżę, czyli architekturę i budownictwo, ale o tym nie będę teraz tutaj się rozciągał, ponieważ jest to temat na zupełnie inny odcinek. Dodatkowe olbrzymie wyzwania pojawiają się również dla mnie jako rodzica czwórki cudownych dzieciaków. Wchodzą oni bardzo na różnych etapach, w różnym wieku w ten świat wirtualny. No i w jaki sposób my jako rodzice z jednej strony mamy uświadamiać ich, jak to wszystko działa i jak wiele korzyści niesie za sobą umiejętność korzystania z cyfrowych dóbr internetu, ale z drugiej strony jak mamy chronić ich przed fejkami, przed kłamstwami, manipulacją, która z dnia na dzień jest coraz bardziej łatwa do wprowadzenia. W jaki sposób mamy ich ochronić? To jest dramat. Jedną z większych części mojego życia są gry planszowe, co widać tutaj po półeczce za moimi plecami. Jestem zapalonym graczem, czasem coś tam nawet sobie stworzę, zaprojektuję do szuflady, a do tego tworzę kanał na YouTubie Zbyt Wiele Gier, na który Was chętnie zaproszę i zobaczcie, co tam się dzieje. Już od kilku lat wrzucam tam filmy właśnie dotyczące tego, w co grywam, jakie są moje wrażenia z rozgrywek, moje opinie, wideoinstrukcje, różne tematy wokół gier planszowych. No i tu pojawia się temat, czy gry będą tworzone przez AI w niedalekiej albo może trochę dalszej przyszłości. I nie chodzi tu tylko o grafiki, ale również o mechaniki. Czy nie będzie tak, że wydawcy czy autorzy będą szli na skróty, żeby tylko jakby wydać cokolwiek, co stworzy AI na podstawie innych gier, czy będą dalej projektować i tworzyć nowe mechaniki? Tego nie wiemy. Ale również czy taka praca właśnie content creatora czy recenzenta może też odchodzi już w niepamięć, ponieważ można przecież wygenerować sobie takiego sztucznego, wirtualnego influencera, który będzie pracował 24 godziny na dobę, nie będzie w żaden sposób marudził, nie będzie wybrzydzał, <laughs> nie będzie asertywny, czyli będzie mógł powiedzieć, nagrać film o tym, co wydawca czy autor chciałby zobaczyć w filmie o swojej grze. No i jak widzicie, jest mnóstwo, mnóstwo obszarów, tematów, które dotyczą mojego życia, które mnie bardzo interesują i są właśnie związane z tą rewolucją AI. No i teraz pytanie, czy ja widzę w tym wielką nadzieję, wielką szansę dla ludzkości, że wykorzystamy te narzędzia i ułatwimy sobie życie, a może widzę w tym nieuchronną zagładę, czyli to, że faktycznie te roboty przejmą świat i nawet nie to, że zrobią jakąś krzywdę ludziom, ale po prostu zabiorą stanowiska pracy, zaczną tworzyć rzeczy, które tak naprawdę będą mało interesujące dla ludzi, czy to w branży takiej ekonomicznej, czy w branży programistycznej, czy też w branży rozrywkowej. No i tutaj oczywiście odpowiedź nie jest taka prosta, ponieważ Na co dzień rozważam, myślę o tym, rozpatruję to z różnych stron, i z tych pozytywnych, i z tych negatywnych. No i niestety nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć jednoznacznie, czy uważam, że to dobrze, czy źle, że ta sztuczna inteligencja się rozwija. Ja raczej stoję po tej stronie pozytywnej i widzę szansę na to, że ludzkość wykorzysta sztuczną inteligencję do dobrych celów, do tego, że możemy stworzyć coś nowego, coś lepszego dzięki właśnie tym algorytmom, których człowiek by sam w głowie nie policzył. Tak samo w pracy. Często ja i moi znajomi wykorzystujemy właśnie te narzędzia AI-owe i często jakby wspomagamy się tym, jakie dobre rzeczy mogą nam te algorytmy sztucznej inteligencji przynieść. Jednak nie wydaje mi się w tym momencie, żebyśmy musieli się jakoś bardzo, bardzo martwić tym, że ona, czyli ta sztuczna inteligencja, całkowicie odbierze nam pracę. Oczywiście zmieni nasze życie całkowicie, zmieni nasz świat branżowy IT zupełnie, ponieważ no, ci, którzy nie będą chcieli tego używać, zostaną w tyle. Ci, którzy nie będą potrafili wykorzystać w jakiś sposób tego AI, no będą mniej wydajni i to też jakby nie będzie się firmom opłacać. Ale z drugiej strony z moich na razie małych, takich jakby jednostkowych doświadczeń ze sztuczną inteligencją jest taka, że nie da się całkowicie wygryźć ludzi, którzy działają kreatywnie, ale teraz nie chcę się zagłębiać bardzo szczegółowo w ten temat, bo ten film nie po to służy. Ten film nagrywam po to, żeby przekazać wam taką ogólną moją wizję i moje podejście do tej rewolucji AI. No i tutaj chciałbym wysłać wam taki pozytywny vibe, pozytywną energię i myślenie o tym jako o szansie, którą możemy wykorzystać, którą możemy dobrze spożytkować, jeżeli tego nie spieprzymy oczywiście jako ludzkość. No i na pewno te tematy AI jeszcze będą się pojawiać na tym kanale, bo to jest coś, co mnie bardzo dotyczy, co dotyczy wszystkich nas na co dzień. I chciałbym jeszcze zaznaczyć, że na tym kanale nie będą pojawiać się tylko tematy AI-owe i tylko technologiczne, chociaż no jakby to jest duża część mojego życia i właśnie o tym chcę z wami rozmawiać, chcę nagrywać filmy, które się wokół tego kręcą, ale nie tylko. Tak jak ten kanał, nazwa tego kanału mówi, nie tylko IT. Różne tematy możemy poruszać. Jeżeli macie ochotę, żebym wam o czymś opowiedział, albo podzielił się z wami jakąś informacją, albo czemuś się przyjrzał i też wyraził swoją opinię na ten temat, no to zapraszam do komentarzy. One są dla was, możecie się tam podzielić tym, co byście chcieli usłyszeć z mojej strony i o czym możemy sobie podebatować. Napiszcie też proszę o tym, jakie jest wasze podejście do tej rewolucji AI, jak wy to widzicie. Ja chętnie poczytam wasze opinie, ponieważ no, jestem mega ciekawy, czy my jako ludzkość globalnie myślimy o tym bardziej jako o takiej niepowtarzalnej szansie, czy o tym myślimy bardziej jako o nieuchronnej zagładzie ludzkości. Myślę, że tutaj opinie mogą być podzielone. Dajcie proszę znać w komentarzach. A teraz nie przedłużam. Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że wspólnie będziemy sobie omawiać różne rzeczy w tych właśnie nowych, bardzo ciekawych czasach. Następny film, który wypuszczę, wydaje mi się, że będzie o tym, jak to się w ogóle stało, że zostałem programistą. To jest ciekawa historia, przynajmniej dla mnie, <laughs> może dla Was też będzie ciekawa. Zobaczymy. Trzymajcie się, cześć!